Zabawa? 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 Zabawa?
Nie wchodź na mnie! Muszę siusiu! Siusiu, siusiu, siusiu! Trzymaj! Dłużej nie wytrzymam!
Mogę się pobawić? Dzięki ku... Nie? Nie! <laughs> Nie! Brzydko!
Kolitas, pięknie dziś wyglądasz. Mogę pograć?
Nie!
Pohuśtać cię? Daj mi to i mocno się trzymaj.
Co do...
Cześć wam, pobawi...
Nie, tylko nie bateria. Ach.
Co jest z wami? No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Peleryna, trykot, maska! Będziemy superbohaterami!
Ja chcę być super łotrem! Zawsze mają najlepsze kostiumy.
Jestem największym superbohaterem w Kleo tam! Bat Kleo! Nikt się nie oprze moim bat pałeczkom! A to jest Super Kukin, który łapie bandytów i to w super tempie!
Jeszcze nie znacie moich supermocy! Jestem Podlerina! Najgorsza z baletnic!
Kapitan Pędzel cię powstrzyma! Wszystko, co namaluje, staje się rzeczywistością!
Twoje rysunki mnie nie pokonają. Wiele lat temu wpadłem do ścieków i wyszedłem jako Dinoman! Roar!
A ty jak się nazywasz?
Mam na imię Kolitas.
Nie, to nie imię dla Superłotra. Wybierz coś innego.
Mogę wybrać w takim razie kwiatek.
Kwiatek to nie imię dla Superłotra.
To kwiatek. Kwiatek i koniec dyskusji.
Dzielni superbohaterowie z Kleo tam, Podlerina, Dinoman i Kwiatek ukradli miejski klejnot.
A dzięki niemu możemy rządzić dziećmi na całym świecie.
Schowaliśmy go w naszej tajnej kryjówce. W domku na drzewie.
Na pewno zaraz go odzyskamy. Prześledźmy nasz plan. Otworzę ich kryjówkę Batwerblem.
Pokonają ich moje rysunki stworzone super pędzlem!
I odzyskamy klejnot dzięki super prędkości.
Tak!
Superbohaterowie nadchodzą.
Niech tu przyjdą. Nigdy nas nie pokonają. <laughs> Potwór! Przyszedł potwór!
To Super Kukin!
Nie boję się ich. Nigdy nie dostaną klejnotu. Zatrzymam ich moim tańcem.
A ja użyję moich szponów.
A ja dam im truskawki. Superbohaterowie też je lubią. Klejnot.
Odzyskajmy nasz miejski klejnot.
Nigdy nie będzie wasz. <laughs>
Założysz się? Bycie superbohaterem rządzi!
<laughs> Co za świetny dzień! Hej, a gdzie jest tablet?
Dałam go kwiatkowi.
A ja dałam go kapitanowi Pędzlowi.
Nikt go nie ma!
Bawimy się dalej? Tym razem ja chcę być super łotrem!
Tak!
Jej! Tak!
A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Superbohaterką!
Tak! Oh.
Halo Kleo, halo Kleo, pokaż się. Jestem tu, jestem tu, hej, widzę cię. A gdzie Tete, a gdzie Tete, pokaż się. Jestem tu, jestem tu, hej, widzę cię. Gdzie Pelusin, gdzie Pelusin, pokaż się. Jestem tu, jestem tu, hej, widzę cię. Hej Maripi, hej Maripi, pokaż się. Jestem tu, jestem tu, hej, widzę cię. Gdzie Kolitas, gdzie Kolitas, pokaż się. Jestem tu, jestem tu, hej, widzę cię. A gdzie Kukin, a gdzie Kukin, pokaż się. Jestem tu, jestem tu, hej, widzę cię.
E, co jest?
Wola!
Czy jeszcze daleko?
Dotarliśmy. Rozbijmy obóz. Tutaj!
A, jest tak pięknie.
To deszcz jedzenia!
I kolczyków. Jabłko. A, a?
A! Kleo, Kleo, Kleo. O.
Narobiłeś szkód w warzywniku. Musimy je naprawić.
Pomidor. O.
Co?
Chcesz się pobawić w chowanego?
Na pomidorowej grządce jest jakiś duch. I zjadł twoje jabłko.
Wszystko to zrozumiałaś?
Byczo, ale w pomidorach jest duch.
No tak, już wiem. Czy wiecie, co to oznacza?
Ta, ja dzisiaj śpię w domu.
Nie! Na tej grządce czai się tajemnica. I wspólnie na pewno ją rozwiążemy. Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Nie, nie to! Ani to! Już mam! Bierzcie gogle! Kombinezony, pułapki na duchy! Chcieliście przygody, prawda? Przygotujcie się, bo zaraz będziemy łowcami duchów! Dobry łowca duchów nigdy niczego się nie boi.
Nawet ciemności?
Może ciemności. Ale teraz mamy naszą misję – odnaleźć tego ducha. Wygląda jak zwyczajna grządka, na której rosną pomidory, nie duchy.
Nie ma żadnego ducha jedzącego jabłka. To był wiatr.
Byczo.
Tak, naprawdę, byczo.
To duch!
<laughs> Dałaś się nabrać!
To jest duch! Naprawdę istnieje! I zaraz się o tym przekonamy.
Nadgryzione jabłko Kukina. Jestem najlepszym łowcą duchów.
Ten duch ma naprawdę wielkie zęby. Pomidor!
To prawda. Spójrzcie na ten ślad.
To jego kula i łańcuch.
Coś się tam ukrywa, ale my to złapiemy. Łapcie kijki!
Trzymam!
Trzymam.
Bycie łowcą duchów rządzi.
Hej, chyba jest tutaj. Duchu, proszę o uwagę. Jesteśmy łowcami duchów. O, chyba coś czuję.
To duch!
To naprawdę ciężkie. Pomóżcie mi.
Pewnie zjadł mnóstwo momidorów.
Prędko, pułapka na duchy. Gotowi? Raz, dwa i trzy!
E, to ektoplazma!
Już wystarczy. Zobaczmy, kim jest ten skaczący duch.
To duch królika!
Przerażający.
Wygląda jak zwykły biały królik. To nie duch, chociaż go przypomina.
On chciał momidorów. Możemy go zatrzymać? Hmm. <laughs>
Powinniśmy go nazwać. Może niech będzie Wisienka.
Nie, pędzel! Kukin? Chcesz nazwać królika Kukin? Kukinie?
Chwileczkę, on już ma imię. Powiedział mi, że nazywa się... Duch.
Ale super! Duch!
A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Łowcą duchów! Hmm.
Co to jest za bajka? Nie mam pojęcia. Jesteś robotem?
Kwiatkiem.
Okio! Okio! Pinokio!
Tak! Gratulacje!
Ja! Au, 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 au. O nie, ja zgadłam odpowiedź, więc teraz moja kolej.
Niedźwiedź? O, potwór!
Kwiatek?
Może motyl?
U, u, Estia! Estia!
Złotowłosa i trzy niedźwiadki!
Kwiatek? Piękna i bestia!
Tak!
To kwiatek! Ale to nie jest bajka.
Wiem, ale lubię kwiatki.
<laughs> Nie chcesz się bawić? Co się stało?
Nudzi ci się?
Może nie lubisz kwiatków?
Nie dałyśmy ci żadnej szansy, a też chciałbyś zagrać. Hmm. No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Kostium? Publika? Sceneria! Wszyscy będziemy grać! Panie i panowie, witam! Zaraz zobaczycie trzy... Cztery małe świnki i wilka!
Jestem księżniczką.
Nie możesz nią być! Jesteś małą świnką!
Jestem księżniczką.
Małą świnką!
Księżniczką.
Świnką! I koniec dyskusji!
Wilk! Nie. Au! E. Au! Au! Au!
Po prostu wilki są zbyt mądre. Będziesz wspaniałą świnką. Kto to może być? To pewnie wielki, zły... Ropuch?
<laughs> Już dobrze, nie jest aż taki zły. O!
Może chciałbyś poczęstować się truskawką?
On chce się poczęstować świnką. Bo cię pożrę!
O! O! A. Otwieraj, otwieraj!
Jesteś bezpieczna! Bycie aktorką rządzi!
Au! Au! Au!
O! O!
O!
Tak! Tak!
<laughs> Mniam! Ta bajka narobiła mi apetytu.
Hej, kwiatki nie jedzą. Sprawdźmy, czy jesteś lepszym kwiatkiem niż świnką.
Cześć!
A.
O!
Mleka? Tak! Mleka!
Teraz wyjesz?
A.
I wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Ale super!
Niesamowite!
Tak! <laughs> Hurra!
Ale frajda! I już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Aktorką!